Przeważnie dochodzą uwarunkowania prawne, które czy to u nas, czy może ten proces z jakichś innych krajów prawdopodobnie też istnieją. To znaczy, załóżmy na to, że jest sobie człowieczek, który jest wykształcony w jakiejś tam technicznej dziedzinie, no ale w Polsce, czy powiedzmy w kraju, w którym pracuje, no nie ma akurat tej gałęzi przemysłu, bo jest to gałąź przemysłu strategiczna, czy koncesjonowana przez czy to państwo, czy jakieś organizacje międzynarodowe. No i generalnie są duże problemy, żeby cokolwiek w tym temacie zrobić bez pozwolenia możnych tego świata. To jest jakby jedna strona medalu. Czyli mamy oprócz tego, że niedopasowanie swojej edukacji do rynku pracy, to mamy jeszcze niedopasowanie do swoich talentów i wreszcie takie niedopasowanie, które no, jest w porządku z talentami danego człowieka, czy mimo nawet niezgodności z panującą rzeczywistością, znaczy z jakimś brakiem na rynku tych yy, artefaktów, dzięki którym można by tą pasję rozwijać swoją, czy się zawodowo w tym kierunku rozwijać, no to są przeszkody natury formalno-prawnej, czy politycznej, czy, czy jeszcze jakiejś innej, czy monopolistycznej, które no, nie uniemożliwiają rozwinięcie skrzydeł. Także efektem tego no jest to, co obserwujemy teraz powszechnie, mianowicie to, że ludzie nie pracują w swoim zawodzie, tylko pracują przeważnie dużo poniżej swoich kwalifikacji. Ludzie, którzy powiedzmy kończyli jakieś szkoły średnie w jakimś tam przyzwoitym poziomie, na przykład licea ekonomiczne, czy jakieś tam powiedzmy szkoły średnie czy zawodowe, które przygotowały ich do jakiegoś zawodu, czy, czy wpoiły w nich jakąś znajomość danej gałęzi gospodarki czy przemysłu. No osoby takie, no, powiedzmy spokojnie mogłyby zajmować stanowiska, które są teraz powszechnie <laughs> okupowane przez inżynierów, magistrów, dlatego że no, jak pracodawca ma do wyboru zatrudnić kogoś po maturze czy po szkole średniej z jakimś tam papierkiem jakiejś mało znanej szkoły, a kogoś, kto skończył politechnikę w dużym wojewódzkim mieście lub uniwersytet o podobnym, podobnym profilu, no to oczywiście wybierze tego drugiego, tym bardziej, że powiedzmy ich żądania finansowe są do siebie zbliżone albo nie zrobią mu specjalnie różnicy. No to jest To jest bardzo krzywdzące dla tych pierwszych, bo jeśli na przykład ktoś, nie wiem, skończył to przykładowe liceum ekonomiczne, to moim zdaniem spokojnie może pracować jako, nie wiem, przedstawiciel handlowy jakiejś firmy, e, która, nie wiem, importuje coś czy eksportuje do Chin, jeżeli powiedzmy ma do tego odpowiednie predyspozycje, na przykład jakąś tam znajomość języka chińskiego, którą być może w myśl realizowania wizji swojej kariery nabył, bo uznał, że ważniejsze niż analiza fundamentalna, nie wiem, procesów stochastycznych, które występują na giełdzie, jest nie tak bardzo istotna, jak to, żeby umieć pogadać właśnie z człowiekiem, czy z naszym partnerem handlowym, który, który rezyduje w Chinach i wiedzę taką zastąpił właśnie nauką języka chińskiego, no to jest to jest to zupełnie logiczne i, i taki człowiek powinien się w tym spokojnie, czy nawet dużo lepiej odnaleźć niż ktoś, kto wprawdzie studiował jakieś zaawansowane nauki, ale do życia jest ortogonalny i, i nie potrafi sobie poradzić już takim, takim zupełnie międzyludzkim poziomie. Także ci ludzie pewnie przeżywają dramat, bo dla ludzi, którzy mają takie wykształcenie, a braku dla nich miejsca właśnie w pracy jako przedstawiciel handlowy, no to potem lądują albo na kasie w hipermarkecie, albo w jakąś jeszcze inną prymitywną pracę wykonują, przy okazji frustrując się, że ich wykształcenie, chociaż było sensowne i logiczne, to nie ma tutaj nic do rzeczy i na pewno nie pomoże im w karierze w tym miejscu, w którym pracują. No to ta sama sytuacja się przenosi dla tych, którzy pracują oczko wyżej, czyli na przykład dla tych inżynierów, czy ekonomistów, czy jakichś jeszcze innych ludzi ze stopniem naukowym, którzy pracują na posadzie tego, powiedzmy, przedstawiciela handlowego i tam zarabiają marne grosze i też nie widzą opcji na zmianę, a jeszcze nimi pomiatają ze względu na to, że, że mają wyższe wykształcenie, a wykonują robotę, która się sprowadza do podsumowania jakichś danych w Excelu, czy, czy wykonaniu kilku telefonów, być może i za granicę, ale to jest <laughs> kwestia języka, która jest już zupełnie odrębną sprawą. No to jest sytuacja tak powszechna w Polsce, właśnie ze względu na to, że te miejsca, gdzie mogliby się ludzie wykazać, zostały albo polikwidowane, albo nigdy nie zostały stworzone. Wobec tego ci, którzy zostali, albo którzy się wybili i potrafili takie miejsca pracy stworzyć, co też nie jest bagatelką, dlatego że jak wygląda życie przedsiębiorcy w Polsce, to każdy, kto z urzędem skarbowym miał do czynienia, to doskonale wie, jaki to jest raj albo z ZUS-em. Dlatego też ta próżnia nie wzięła się znikąd, tak jest odpowiedzią na inne bariery i kłody, które zostały nam Zostały nam, czy sobie sami rzuciliśmy pod nogi, albo ich w porę zlikwidowaliśmy. A zatem ludzie, którzy potworzyli te miejsca pracy, to oni jakby słusznie teraz nagrodę odbierają za, ten, za tą swoją mękę z tą biurokracją, że mogą sobie teraz przebierać właśnie w takich ludziach, jak w ulęgałkach, co też jakby jest efektem <laughs> albo skutkiem zarówno tej biurokracji, jak i na przykład poziomu wykształcenia tych ludzi, którzy się w porę zainteresowali, że można to wykształcenie zdobyć lepiej i rozsądniej. Także jakby nic się nie dzieje bez przyczyny. Tu można bardzo wiele takich ciekawych zjawisk zaobserwować. Ja tu może nie będę się nad tym specjalnie rozwodził, bo to każdy zna z autopsji, ale ja na przykład ze swojej mogę powiedzieć tyle, że zauważyłem, że na przykład bardzo wielu moich kolegów, którzy studiowali w politechnikach, na dobrych, różnych wydziałach, najróżniejszych, to prawie wszyscy, którzy mieli, że tak powiem, łeb na karku, albo no byli zdolni, czy nauczyli się języków, czy, czy generalnie uważani byli za, za dobrych studentów, prawie wszyscy pracują obecnie w I T. I to jest zagadka, która <laughs> się może wydawać ciekawa, dlaczego tak jest, ale to można bardzo prosto wytłumaczyć, mianowicie zastanówcie się, ile potrzeba pieniędzy, czy jakich potrzeba technologii, żeby móc uprawiać dyscyplinę I T, zakładając, że się ma łeb na karku i ma się do tego odpowiednią wiedzę. Praktycznie żadnych, tak? Można sobie kupić laptopa na Allegro, czy sprowadzić go z Chin, czy kupić w sklepie. Technologię odpowiednią sobie ściągnąć z internetu, doczytać, kupić za parę dolców, bo jest tego na pęczki. Bardzo dużo darmowych. No i jesteście gotowi do tego, żeby siąść i wytwarzać dochód w branży I T. Tak naprawdę. Zakładając właśnie, że macie przygotowanie z nauk ścisłych, powiedzmy, nie wiem, skończoną politechnikę, czy, czy macie do tego smykałkę. To wtedy nie musicie mieć nawet politechniki skończonej, wystarczy tylko jako tako pojęcie o, no, nawet nie logice czy, czy matematyce, tylko, tylko o jakiś, mieć wystarczająco, czy, czy chociażby odrobinę ścisłego umysłu, żeby te klocki, które w I T się przeważnie składa, żeby poskładać. I oczywiście znajdziecie pracę, dlatego że no bardzo dużo ludzi w branży I T jest potrzebnych. Wobec tego dla każdego się praca bardziej czy mniej wyrafinowana znajdzie. No jeżeli nie będziecie inżynierem od, od jakichś <laughs> hurtowni danych, czy, czy, czy systemów złożonych, czy, czy powiedzmy jakichś zagadnień sieciowych wyrafinowanych, no to znajdziecie pewnie pracę jako ktoś, kto robi strony W W W, czy, czy wykonuje takie zajęcia pomocnicze w I T, czy jakimiś tam danymi się zajmuje, czy rozmawia z klientami, czy pośredniczy właśnie pomiędzy branżą I T a, a jakimiś klientami biznesowymi.
Jakże to jest paradoks i to jest właściwie ten sam mechanizm, tak? Ludzie pracują poniżej swoich kwalifikacji, bo zostali wykształceni jako inżynierowie, <laughs> nie wiem, od, od napylania jakichś tam subtelnych warstw czy ścieżek w elektronice, czy w mikroprocesorach jakimiś wyrafinowanymi technologiami, a pracują, <laughs> czy klikają, klikają w komputer, czy, czy tworzą oprogramowanie, co właściwie tak naprawdę nie wykracza poza kompetencje, czy poza zakres, moim zdaniem, edukacji średniej. Tak? Ludzie z, mają, mający średnią edukację spokojnie mogą oprogramowanie wytwarzać w tej jakości, jaka jest powszechna na rynku, jaką się powszechnie sprzedaje, bo ja nie mówię o wyrafinowanych rzeczach, bo takie, takimi też się sprzedaje, ale na to spokojnie się znajdą chętni, którzy zaprogramują to, skończywszy wcześniej politechniki. To jest dokładnie ten sam przykład. A co z tego, że właśnie ci, ci ludzie skończyli takie wyrafinowane kierunki inżynierskie, skoro nie znajdą tutaj pracy, dlatego że no tej pracy nie ma, bo nie ma gdzie tej pracy wykonywać, bo, bo całe high-tech, czy ta wysoka technologia jest albo w U S A, albo na Dalekim Wschodzie, albo tam, gdzie, gdzie są kraje technologicznie rozwinięte, no Polska do takich niestety nie należy.